Panie burmistrzu, czy to jest kolejna akcja w Mikołowie?
Nie wiem, dzisiaj się spotkaliśmy z seniorami przy kawie, ale przy kawie na zewnątrz, co jest bardzo miłą różnicą w stosunku do tego, jak jesteśmy w budynku. Zaczęła się wiosna, więc myślę, że to dobra okazja, żebyśmy, mówiąc o tematach eko, a dzisiaj mówimy o tematach eko, spotkali się właśnie na zewnątrz przy naszej nowo otwartej tężni. Rozmawialiśmy parokrotnie z Radą Seniorów, z panią przewodniczącą, co możemy zrobić dla naszego miasta, szczególnie w kategoriach spraw ekologicznych. No i muszę powiedzieć, że dumny jestem z tego, że już dużo akcji nam się udało zrealizować. Dużo rzeczy rzeczywiście dobrze funkcjonuje w Mikołowie, ale jedno jest pewne. Nigdy za dużo uświadamiania mieszkańców, nigdy za dużo porządnych akcji związanych z ekologią, bo wydaje mi się, że przede wszystkim ta wrażliwość i uświadamianie nas jako społeczeństwa jest najważniejsze. Ja myślę, że drobnymi rzeczami, które są rzeczami dnia codziennego, naprawdę możemy robić różnicę. Każdy się zastanawia, czy ja sam jestem w stanie coś zrobić, że to moje działanie nic nie zmienia. Może pojedyncza osoba nie, ale jeżeli tak myśli 40 tysięcy mieszkańców, to to już robi ogromną różnicę. Ja na to liczę, że poprzez te uświadamianie, takie spotkanie jak dzisiaj i takie nagrywanie filmiku jak dzisiaj, taką naszą rozmowę, rzeczywiście tą różnicę będziemy tworzyć.
Panie burmistrzu, ja jestem z epoki, gdzie zawsze były akcje i to słowo zawsze mi się źle kojarzy. Czy my nie możemy tej pracy państwa i naszej jakoś inaczej nazwać?
Niektórzy mówią, że bycie eko to kiedyś była fanaberia, potem mówili, że to jest trend, a ja uważam, że to jest konieczność, więc nazwijmy to po prostu postawą, odpowiednią postawą, społeczną postawą mieszkańca Mikołowa. Każdego z nas, bo to już ja powiedziałem, to jest konieczność. Te rzeczy myśmy zawsze tak mówili, bo następne pokolenie będzie miało gorzej, bo w następnych pokoleniach. No nie, to już nie jest ten czas. Ten czas już nadszedł. Te zmiany klimatyczne i to, że my jako samorząd również będziemy musieli adaptować się do zmian klimatycznych, to już nastało. To pewne rzeczy już się dzieją na naszych oczach, choćby susza, akurat w zeszłym roku jej nie mieliśmy, obyśmy jej dalej nie mieli w tym roku, ale to, że taki mały mamy poziom wód gruntowych w Polsce, to jest fakt. I my musimy coś z tym robić. To jest jedna z tych postaw, o których mówimy, czyli choćby oszczędzanie wody. Mam nadzieję, że za chwileczkę to rozszerzymy o parę takich ciekawych przykładów, jak my faktycznie możemy tą wodę oszczędzać.
Właśnie jak ja. Właśnie jak
Ja sobie to tak zawsze dzielę, jak ze znajomymi rozmawiam. Kuchnia, łazienka, ogródek. Łazienka. Jak się myjemy zęby, zakręcamy wodę, tak? Tylko do płukania. Często ta woda leciała cały czas. Jeżeli w przypadku mężczyzn golimy się, zakręcamy wodę, tak? Żeby ta woda nie leciała non-stop. Dobrze też jest, ja wiem, że każdy z nas lubi kąpiele w wannie, relaksujące, długie. Natomiast jeżeli możemy, róbmy szybkie kąpiele pod prysznicem. Tej wody naprawdę wtedy dużo oszczędzamy. No i dotyczy też pralki. Nie pieszmy po prostu dwóch, trzech rzeczy. Róbmy tak, żeby ta pralka rzeczywiście była pełna. To też dosyć dużo wody oszczędza. No, przejdziemy dalej do kuchni. To samo co pralki dotyczy się zmywarki. Ale również wiem, że jest takiej, jeżeli chodzi o zmywanie naczyń, jeżeli ktoś nie ma zmywarki, no dobrze też jest mieć przynajmniej dwa zlewy, żeby myć w jednym zlewie, a nie cały czas pod bieżącą wodą.
Tak kiedyś było, były miski.
No, <laughs> do tego za chwileczkę dojdę, do pewnych rzeczy, bo pani przewodnicząca, pani powiedziała tutaj, że pani jest z innej epoki, ale ja uważam, że pewne trendy, które obecnie są mocno wdrażane, wprowadzali obecni seniorzy jeszcze w latach 70. czy 80., choćby oszczędność jedzenia. Teraz się mówi, zaoszczędźmy, wykorzystajmy to jedzenie, nie wyrzucajmy go. Ale przecież państwa pokolenie, które no, pamięta jeszcze dobrze czasy PRL-u, doskonale sobie z tym radziło, jak nie wyrzucać jedzenia, jak je odpowiednio oszczędzać. Teraz mówię, teraz to jest taka moda na to, ale ja uważam, tak jak wcześniej powiedziałem, że jest to też konieczność i ze względu na ilość odpadów, ale też taka troszeczkę odpowiedzialność i społeczna, i moralna, żeby jak mam jedzenie wyrzucić, to lepiej się z nim podzielić.
Panie burmistrzu, ale to też jest chyba jeszcze jedna kwestia, bo to nie jest tylko oszczędność jedzenia, przetworów czy wody, przy której w tej chwili stoimy przy solance, ale także jest to oszczędność naszej kieszeni.
Mhm. Oczywiście, ja zawsze mówię, w przypadku odpadów komunalnych, śmieci, tak mówiąc kolokwialnie, to jest zawsze aspekt i ekologiczny, i finansowy. I skoro przeszliśmy do tych śmieci, a to jeszcze wrócę może na sekundkę do wody, bo skończyliśmy na kuchni, a jeszcze dopowiem o ogrodzie. Tutaj bardzo, bardzo zachęcam. Stworzyliśmy jako urząd wraz z radnymi specjalną dotację do małej retencji, do zbiorników do małej retencji. Można 50% kosztów odzyskać. Bardzo zachęcam każdego, kto ma działkę lub domek jednorodzinny do tego, żeby o taką dotację wystąpił i faktycznie z tej deszczówki ją zbierał, kumulował i podlewał ogródek tą deszczówką. Natomiast mówiąc już o samych odpadach komunalnych, oczywiście, po pierwsze sprawy ekologiczne, powinniśmy produkować mniej tych odpadów. Te odpady naprawdę nas już zalewają i nie mówimy tutaj o przestrzeniach gdzieś oceanach, gdzie pływają wyspy plastikowe, ale mówimy o naszym powiecie czy o naszym województwie, gdzie składowiska śmieci są już pełne.
I ta cena, im bardziej one są pełne, tym cena będzie rosnąć. No to jest prawo podaży i popytu. Skoro nie ma gdzie tych śmieci składować, to ich cena będzie automatycznie rosnąć. Więc jest taka, teraz mówimy też, zaczynamy w Mikołowie mocną taką kampanię Akcja Segregacja. W tej piramidzie związanych ze śmieciami pierwsza zasada, nie produkuj śmieci. To jest pierwsza zasada. Nie, że ja muszę je w odpowiedni sposób segregować, ale pierwsza zasada, jak najmniej śmieci produkujmy i to jest najważniejsze. Kolejna zasada, to jeżeli już rzeczywiście chciałbym się danego przedmiotu pozbyć, to sprawdzam, czy mogę go ponownie użyć. Jeżeli ja go nie mogę ponownie użyć, to są punkty choćby życzliwości w Mikołowie na ulicy Podleskiej, gdzie pewne rzeczy, choćby ubrania, ale również żywność można oddać. Lub spróbujmy naprawić. Teraz też ostatnio, myślę, te lata 90., początek lat 2000, to też było no, taki okres dosyć wzmożonego konsumpcjonizmu. Jak się coś zepsuło, wyrzucam, kupuję nowe. No nie, zastanówmy się teraz, czy ja naprawdę nie mogę tego naprawić i ponownie użyć. I dopiero jak już faktycznie wiem, że nie mogę tego ponownie użyć lub komuś oddać, to dopiero wtedy odpowiednio segreguję te śmieci, no, zwracając dużą uwagę na recykling.
Panie burmistrzu, Rada Seniorów też myśli o takim konkursie. Jest już zresztą podane, jak oszczędzać i jak przetwarzać nasze wyroby. Czy my się możemy z panem burmistrzem umówić, że pan nam następnym razem konkretnie powiedział, pokazał, jak ja mam oszczędzać?
Oczywiście, że tak. Myślę, że zrobimy filmik dokładnie, przejdziemy po gospodarstwie domowym, przejdziemy po ogródku i dokładnie pokażemy po kuchni, tak, przy okazji może coś razem ugotujemy i pokażemy, jak z odpadków też można korzystać, bo ostatnio widziałem, jak można, zresztą nasza koleżanka radna pokazywała filmik, jak skórki z cytryny można fajnie wykorzystywać do lemoniady, tak?
Może jakiś filmik się zrobi. Po kuchni.
Ludzie to wszyscy wyrzucają, natomiast to jest fajny składnik, szczególnie zbliża się lato, być może gorące. Duży składnik ożywczy do wody. Tutaj też polecam nie wodę w plastikach, tylko najlepiej kranówkę, a jak już nie kranówkę, to chociaż w opakowaniach szklanych, żeby tego plastiku jak najmniej produkować, ale będziemy tą wodę pić. Zachęcam do tego, żeby nie wyrzucać cytryny, tylko faktycznie te skórki też korzystać. No, ja próbowałem w zeszłym roku, faktycznie dobry element ożywczy z miętą, bardzo dobrze smakuje.
Dobrze, to w takim razie umawiamy się na kolejne spotkanie już na konkretnych przykładach.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Dziękujemy.
Dziękuję.